В глибину не залітати. Я зв'яжуся зі сферою. Кінець зв'язку.
Cześć ludziska, z tej strony Karozilla i zapraszam was na kolejną aktualizację ze Stalkera, która jak widzicie nie działa. Jest kurwa zajebiście, nie? Ktoś mnie widzi. Mutanty też kurwa niewidzialne. No, zajebiście. <laughs> Coraz gorzej jest, po prostu, jak widzicie. Ja se chodzę niewidzialną bronią. Psa. Coś mnie atakuje, nie widzę co. O, teraz dopiero mi się broń pokazała. No. Kurwa, no te aktualizacje to są naprawdę jakieś nie za bardzo. No ja sobie tak mówię, po, po gram, bo se gram. Nie wiem, ile trzeba będzie jeszcze czekać, żeby te... Mm, mm, żeby to po prostu zadziałało tak jak trzeba, bo naprawdę, no co aktualizacja, nie dość, że ona tyle waży, a mój dysk też nie jest za jakiś, nie wiem, pojemny. Tak, wiem o tym. Chyba drugi raz gram, trzeci. Ale żeby coś było w tym specjalnego, no to tak... Mam osiemset kilo wagi. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem, dzwonek był. <laughs> Także mówię, no jak y, ta gra ma tak działać, to lepiej, żeby jeszcze poczekać kilka lat, nie wiem, dziesięć piętnaście, bo nie wróży to nic dobrego.
A mówię, sprzęt nowy jest zmodernizowany, jeszcze tylko został chyba yy, procesor. Nic nie ma. Trochę tekstury poprawili, ale żeby to było jakieś specjalne, no to o, no właśnie, poprawili. Mhm. Znikające okna, kurwa. Ja pierdolę, nigdy się nie nauczą. No gra jest zrobiona po prostu na kolanie. Ograłam ją, bo ograłam, ale no... Żeby się nią zachwycać, to tak
Маяк один південному. Бункер.
nie bardzo. Pijaweczka. Pijaweczka, tu mamy coś dobrego. osiemset kilo. Dalej nic nie ma. Także mówię, no. Tak wiem. Coś jest jeszcze. Albo i nie. Jest tylko stodoła jakaś. Dalej są puste lokacje, bez żadnych... Yy, bez żadnych fantów. Po prostu, żeby se było i tyle. Nic. A wiadomo, Stalker lu- zawsze lubił yy, jakieś fanty.
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь.
Bo mówię, człowiek się wydał na sprzęt, na ulepszenia. Ale co z tego, jak i tak gra dużo do, zostawia do życzenia. To się nie dostanę, jak zawsze.
Także no tyle. Ja sobie będę grała dalej. Za chwilę też muszę iść do sklepu. Nie wejdę. Kurde, no ale głupio zrobili właśnie na tym początku, bo jak ktoś nigdy nie grał, to nie będzie wiedział, jak się dostać. No. Ja to tak tylko gram dla siebie i tyle. No właśnie. Laguje tak jak lagowało.
Що тут, бляха, відбувалось?
Nic ciekawego. Dalej zamknięte. Oho, coś mnie widzi. Coś mnie widzi, czy mi się wydaje? No wiesz, wszystko. Ambient jest fajny, tylko że...
Ну що там?
Ja sobie tu wejdę.
Куди ти пропав?
Негода мертвий, як і решта вчених.
Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно!
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Знайди його ноут. Е, координати, вони мають бути там.
Mhm. Windows dwa tysiące. <laughs>
Ей!
Негодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт? Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. <laughs>
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Ну, ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, е, чекай но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Ну, нагадай.
Йобана ма. Я сьогодні зможу пожерти чи ні? Коротше, йдеш за координатами. Пхаєш свій сканер в землю, потім відвалюєш, поки він не відпрацює. Забираєш. Второпав?
Mhm.
Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт.
<laughs> No.
Координати отримав? Сподіваюся, так. Бо далі лише складніше.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
<laughs>
Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один.
Детектор вже є.
Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до негоди.
І як мені це зробити?
Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся. Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Бо погодься, буде вкрай недолуго.
No i znowu nie mam detektora. Zajebiście. Kurwa, ja pierdolę z tą aktualizacją. Dobra, spierdalamy stąd, bo to zaraz będzie pijaweczka. Właź tu! Dobra, chodź tu, pizdo. Gdzie ty jesteś? No właśnie, przed nią to najlepiej tu uciekać. Boże, właśnie tu jest ten błąd, że ona się kurwa... A tu kurwo, gdzie jesteś?
Czyżby sobie już odpuściła? Dobra, inaczej zrobimy, bo ja się z nią nie lubię jakby tak bawić. Kici, kici! Ten filmister. Gdzie ty kurwo poszłaś? Jezu, ja tu ja już nie wiem, co mam robić, nie? Pijawka! No przecież ty mnie widzisz, a ja ciebie nie widzę, no. Dobra, to ja tu zakończę. Sami widzicie, co się dzieje. <laughs> No, że jest, no zajebiście, nie? Po prostu. Mm. Także co, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!